Macie też tak czasem, że idziecie do sklepu i kupujecie coś, potem kolejny raz będąc w sklepie zapomnieliście, że już to kupiliście i jeszcze raz to kupujecie. I tak jeszcze z trzy razy, a potem żona czy ktokolwiek z wami mieszka idzie do sklepu i jej się przypomniało, że tego nie ma i też kupiła. Ja tak nigdy nie mam, ale brzmi prawdopodobnie. A masło było na promocji w Biedrze, więc nie pisz, że dorobił się jeb na YouTubie. Dobra, lecimy. Dzisiaj robimy mac and cheese'a. To jedno z tych dań, że patrzysz na składniki, potem patrzysz na procent otyłych ludzi w Ameryce i myślisz, a no tak, to robi sens. Zaczynam od makaronu. Znalazłem taki w Biedrze, taki jakby niby specjalny do mac and cheese. Pytacie, czym się różni od zwykłego makaronu? No zgadza się, ceną, więc nie daj się zrobić w bambuko, tylko bierz zwykły tani makaron. Biorę garnek i nalewam do niego tlenku wodoru. Jakiś mały agent się czai. Dodaję do wody soli i włączam grzanie na pełną rurę. Eee... Jak woda się zagotuje, to otwieram nasz kosztowny makaron. Pokonało mnie opakowanie. Rozcinam makaron i wrzucam cały do na pewno nie za małego garnka. Odstawiam, niech się gotuje i zaczynam przygotowywać posypkę, którą będę wrzucał na samą górę tego ustrojstwa. Tutaj mam panią w stylu pana, czyli tarty chleb pieczony za pomocą prądu. Serio, sprawdźcie se. Sypuję do miski tak z pół paczki, na pewno nie będzie za dużo. Do panko dodaję przypraw. Trochę soli, mieszam makaron, pieprzu kilka wkrętów, mieszam makaron, wysłużono już papa wędzona, mieszam makaron, kilka mini patyków, mieszam makaron i trochę ciętych liści. Mieszam makaron. Przeczytałem też, że warto dodać mańka do posypki, więc otwieram i dosypuję. Ciekawe, jak smakuje. <clears throat> Muszę przestać próbować randomowe rzeczy. Na koniec do posypko panierki potrzebuję masło. Tak się składa, że mam kilka kostek w lodówce, więc otwieram jedną i wrzucam kawał do rondla. Jak się roztopi, to wlewam powoli do tartego chleba, mieszając wszystko, aż się elegancko połączy. No i mamy gotowy nasz brudny piasek z plaży. Odstawiam i jedziemy dalej. Makaron już chyba ugotowany, więc nie szczędząc poparzonych paluchów próbuję. Jak jest lekko al dente, czyli nie dogotowałem makaronu i dałem temu nazwę, żeby nie było, że zjebałem, to biorę i odcedzam. Odstawiam i makaron gotowy. Teraz czas na sery. Tak się składa, że mam kilka kostek w lodówce, więc użyję każdego po trochu. Już czuję, jak moje żyły się zatykają. Najpierw odkrawam kawałek cheddara. Jest taki w Biedrze, choć mam wrażenie, że z cheddarem to on się widział przez kuloodporną szybę. No nic, następnie pół kostki edama, pół kostki mozzarelli i trzeba to zetrzeć. Biorę miskę, wrzucam do niej niszczyciela palców i ścieram te sery, nie zważając na rany tarte. Po trzech kostkach później i kilku opuszkach palców mniej, mieszam wszystko. Wszystko wygląda tak samo, jakbym jeden ser użył. Fantastycznie. Odstawiam i przyzywam do kadru rondel. Włączam grzanie, koniecznie trzymając tak łyżkę, i przerzucę jeszcze makaron z powrotem do garnka, żeby nie wysechł na wiór. Do rondla dodaję niepokojącą ilość masła i podgrzewam. Zapomniałem jeszcze dodać rady wiewiórek do serów, więc nadrabiam i dorzucam. Jak masło się roztopi, to czas na mąkę. Tak na marginesie to robimy beszamel jak co. Dosypuję do masła tyle mąki, żeby zrobił się elegancki glut, konsystencji rzadkiego tynku knauf. Jak wygląda to mniej więcej tak, to czas na mleko. Tylko pamiętajcie, nie wolno za szybko dolewać mleka, bo na pewno zrobią wam się grudy i beszamel zepsuty. Tak, tak.
Co ja tu mówiłem? A tak, dolewam mleka i mieszam beszamel, jakby jutra nie było. Nie wiem, jak widzę beszamel, to już mam odruch dodawania gałki muszkatołowej, więc ścieram trochę i dalej mieszam, aż lekko zgęstnieje. Szybki test, czy są grudy i jak mit obalony, to wyłączam grzanie i dorzucam większość sera. Matko, tyle sera to powinno być zakazane. No ale nic, wbrew wszystkim instynktom mieszam to wszystko, aż się ser roztopi. Dorzucam jeszcze kawałek syfiatego sera, bo ma on trochę chemii zapobiegającej rozwarstwianiu się sera przy podgrzewaniu. Mieszu, mieszu, mieszu i jak pomieszu, to biorę garnek z makaronem. Widzę, że za mało w nim miejsca, ale jolo. Wlewam cały sos serowy do makaronu i mieszam wszystko, aż powstanie jednorodna masa na zawał serca. Jak pomieszane, to przykrywam i odstawiam. Biorę blachę do piekarnika, tylko nie, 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 nie patrz jaka uwalona. I wykładam folią amelinową. Dobra, czas na składanie tego wariata. Najpierw dodaję pierwszą warstwę makaronu. Uklepuję nieco i dodaję część mokrego piasku. Na to wrzucam resztę makaronu. Próbując powstrzymać wszystko, żeby się nie wylało bokami, uklepuję to w miarę równo. A znacie ten wierszyk? Siedzi facet pod wychodkiem, klepie gówno młotkiem, a gówno jak to gówno, klepie się nierówno. Cieszę się, że mogłem was ukulturalnić. Na górze tej bomby kalorycznej dosypuję resztę sera. Klepię na szczęście trzy razy i na koniec dodaję resztę paniero posypki. Wygląda to tak, tylko patrząc na to czuję się już gruby. Kto to kurna wymyślił? Nieważne, wrzucam do piekarnika na pół godziny. Do zobaczonka za chwilę. Po czasie wyjmuję z piekarnika i odstawiam, aż trochę ostygnie. Czekaj tu. Czas na talerzowanie. Wycinam kawałek i nieudolnie przekładam na talerz. I oto mamy polski makaron i ser. Pogromca kondycji, postrach lekarzy kardiologów. Spróbujemy, jak smakuje. Zdrówko. Nie zdziwię chyba nikogo, mówiąc, że całkiem to dobre. Jak stara zasada głosi, jak coś jest niedobre, to połóż na to ser i od razu będzie lepiej. Działa nawet na dzieci. Idę to spałaszować, a do końca tygodnia już tylko warzywa. Żegnam się. Ziu! Mieszam makaron.